Witajcie, witajcie. Pierwszy dzień, dzisiaj śnieg spadł. Rano sobie leciał śnieg. Jak wstałem, myślę se, kurde, do roboty w taką pogodę, no ale nic, jedziemy. Jest 10. Dzisiaj idę trochę później, no bo zimno było strasznie. I powiem wam, że no ciężko się będzie przyzwyczaić do tej pogody. Trzeba się ubierać, kalesony i te sprawy. No bo się na dworze pracuje. Także zobaczymy, ile tego śniega posypało. Coś ich posypało. Jakieś tam zimówki mam na aucie, ale cudów nie ma. Trzeba będzie nowe kupić. Tak to wygląda. No to tyle. Zaraz wam nagram, jak będzie jakiś ten śnieg. Bardziej mroźno było, ale tak jak wam mówię, że polatywał dzisiaj śnieg. W piątek ma padać już. Także będziemy jeździć na nartach w tym roku. Patrzcie się, jak pusto się zrobiło. Wszyscy wyjechali. Godzina 15 po południu i zero ludzi.
Także powiem wam, że jest puściutko. Tak wyczyściło miasto, że teraz to prawdziwe po sezonie mamy. Kolejka jeździ, wiadomo, no nie? Ale coś tam remontują w środku. Coś tam wymieniają. Także dziś pogoda nie na nagrywanie. Nic się nie dzieje. Remonty trwają. Ludzi nie ma, widoków nie ma. Co wam by tutaj dzisiaj nagrać? Za bardzo nic ciekawego. Dzisiaj wam mogę tylko tyle nagrać, że nie zawsze jest fajna pogoda w Zakopcu. I tyle wam powiem. Ale pójdę może później na Krupówki się przejść albo coś. Zobaczę. Ale tyle wam tylko mogę nagrać, że pogoda słaba dzisiaj, niestety. Remontują, obijają wszystko drewnem, deskami. Wreszcie robią fajny jakiś klimat górski, żeby to wyglądało. Także dobrze. Remonty idą pełną parą, powiem wam. Biletomaty postawili. Wszystko online będzie. Kasa automatyczna. Także pamiętajcie, korzystajcie z gotówki, póki możecie.
Myślałem, że dzisiaj coś nagram, ale niestety nie udało się. Pogoda nie dopisała. Już jest ciemno. Także tyle na dziś. Chciałem wam jeszcze nagrać Kościół Świętej Rodziny w nocy. Jak wygląda, bo jest bardzo ładny.
Nie, no nie znam, akurat bardzo mi się podoba, ale pod tym kątem to nie znam technologii.
Powiem panu tak, że Henryk Sienkiewicz, jak pisał powieść Quo Vadis, to organizował czytanie i zbierał datki na ten kościół wtedy, jak czytał tą powieść. Z tego względu, że brakowało pieniędzy na jego dokończenie i oni użyli materiałów, które w Kuźnicach były z nich zbudowane piece, te do wypalania hut. Ja właśnie chciałem, wie pan co, nagrać do internetu, żeby ludzie sobie tutaj zobaczyli ten kościół, bo ktoś, kto jest na Krupówkach, myślę, że powinien odwiedzić ten kościół, bo jest bardzo ładny w środku, jak i na zewnątrz.
No zgadza się.
Słuchajcie, polecam Wam odwiedzić ten kościół, on jest na Krupówkach, Kościół Świętej Rodziny. Jak będziecie, warto się zatrzymać, bo architektura jest piękna tutaj. Tak samo wnętrze jest przepiękne w tym kościele. W 1890 latach go budowali. Na pewno mieli dużo trudności wtedy, żeby go pobudować. No ale udało się, także warto odwiedzić to miejsce. Tutaj się wychodzi po tych schodach i tu macie zaraz Krupówki. Na Krupówkach dzisiaj pustki. Godzina 19. Większość ludzi już wyjechała
النهارده ايه بقى يا معلم؟
i zrobiło się pusto. Można pospacerować w ciszy. No na koniec vloga jeszcze myślę, że nagram wam ten kościół. Wieczorkiem fajny klimat jest. Fajnie wygląda ten kościółek i warto go odwiedzić. No a resztę jak się spaceruje po Krupówkach, no to wiadomo, można wstąpić. Samanta naprzeciwko kościoła do 20 czynna. Chyba najsłynniejsza cukiernia w Zakopanem. Wiadomo, że teraz ceny podskoczyły, poziom jest inny troszeczkę niż kiedyś, ale i tak jest dobrze. Nie ma co narzekać. I jak się Wam podobają takie Krupówki, kiedy jest puściutko? Godzina 19. Pstrąg górski. Jakby ktoś kiedyś chciał skosztować, to warto też. Wiadomo, że ceny nie są jakieś niskie, ale jest ok. I jeszcze ciekawa miejscówka tam u góry. Briso Cafe jest. Ładna widokowa miejscówka, też fajna kafejka. To tyle na dziś.
Miałem fajnego jakiegoś vloga nakręcić, ale niestety pogoda dziś była tragiczna. Zimno bardzo i chłodno. No i mgliście przede wszystkim, zero widoków. Wszystko oszronione. A u Was jaka pogoda? Napiszcie w komentarzu, czy się Wam podobają takie vlogi. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, jak się Wam podoba. A jak nie, to przewińcie dalej. I do następnego. Hejka. Tutaj macie parking koło kościoła, za kościołem, gdzie możecie blisko Krupówek zaparkować. Przeważnie jest pusty. Oj, tutaj macie parking, tam z tyłu za tymi drzewami jest drugi, jakby ktoś chciał. Także fajna miejscówka po sezonie zaparkować auto.